Korzystając z okazji, postanowiłem, że może powiem wam kilka ciekawostek jeszcze na temat Danii. Na przykład to, że w Aarhus uznawane jest za najmłodsze pod względem, nie wiem, jak to się mówi w tym momencie, wiekowym, niewiekowym, demograficznym, o dobra, wpadło mi to słowo, pod względem demograficznym miastem, ponieważ ponad czterdzieści procent osób ma nie więcej niż dwadzieścia pięć lat i chlubią się tym, lecz jak się zainteresujemy, o co nie jest naprawdę trudno, dowiemy się, iż jest to studenckie miasto, kształci się tu między, według różnych szacunków, jak czytałem, między czterdzieści a sześćdziesiąt tysięcy studentów, co na miasto, gdzie liczba mieszkańców wynosi trzysta, może troszkę ponad trzysta tysięcy mieszkańców. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. No to chyba wiemy, dlaczego ta średnia demograficzna tak się wypłaszcza. No nie? Nie jest tak kolorowo. Fajny widoczek teraz będę miał, ponieważ idę uliczką do doków. Proszę, zobaczcie. Ciekawie. Zaraz może pójdę tam nad to morze i wam pokażę, jak to wygląda.